Yo, siemano, z tej strony It Kamil, a ja dzisiaj sobie gram w Five Nights at... Boże, w Five Nights, FNAF Ultimate Edition dwa. Jak tutaj mamy, czwarta noc. I się dowiedziałem jedno. Już wam mówię. Już wam mówię, no, na czym polega ten shop w tej grze. Tylko muszę sobie tutaj przetłumaczyć to. Czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, jestem i abyśmy mieli shop, to musimy najpierw odblokować, włączę sobie to w ogóle. Najpierw od, trzeba odblokować extras, aby dostać shop i mamy tak. Chikę, Toy Chikę, Toy Bonniego i Toy Foxy'ego. Ym, Toy Chica, już wam mówię, Toy Chica ym, robi nam coś takiego, że startujemy o dwadzieścia pięć, y, pro, o dwadzieścia pięć mocy y, powera, y, no przez to, że ją kupiliśmy. Y, Bonnie robi to, że dwadzieścia pięć procent więcej oksygenu na, y, na, no po prostu na start gry. Tak, tak samo jak z Chicą. I, y, i Foxy robi, że dwa, że dwa razy więcej od, y, że dwa razy więcej tego flashlighta, co tam trzeba klikać na FNAF, na, Boże, FNAF Ultimate, na Foxy'ego, na to, no na Funtime Foxy'ego. I są też coś takiego, Exotic Battles, już wam mówię. To już wszystko, więc co? Więc zaczynamy, czwarta noc. Ta, ta gorsza. Czwarta noc. Znaczy nie wiem, czy ta gorsza, ale wiecie. Wiecie, o co mi chodzi. Ja sobie tu troszeczkę po, powiększę. M- możecie mnie teraz nie słyszeć. Gamer tam napisze, czy mnie słuchać, czy nie. Ja też w sumie będę na... tam. Ja sobie tu dam... On... No, o tak, o. I zapomniałem dać od razu już na Foxy'ego. O, co to? Co to? No co tu chodzi? Power level. O! Widzieliście to? Golden Freddy!
O kurczę. Mo może... Time, Phantom Freddy. O, dobra, zniknęło. Oksygen znowu. I... O! No, no, co? Ale o co w tym chodzi? Znowu! To mam zamykać? Czy o co chodzi? O co w tym chodzi? Już, już, już zamykam, zamykam. Y! Przecież nie było! Znowu coś. Hmm. Oksygen. Czyli... Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Bo to jest ten, ten time maker. O właśnie. Dobra, zniknęła. Znowu i... Znowu, okej, znowu. A! A! Co to jest? Co to jest? O kurde! Się przestraszyłem. O! O mój Boże! O, się wystraszyłem. Dobra, oksygen. Dobra, nic nie ma. A. O nie, Gamer Gaming się odzywa, nie! Dobra, widzowie. Y, y, Ballora, Ballora, dobra. Dobra, nic już. Dobra, już nie ma. Trzecia. O nie, znowu oni. O, FNAF trójka, dobra. FNAF trójka jest gorsza, bo on fantomy może przesyłać. To jest... Y, Axel, Axel, Axel. Chyba to Axel, nie wiem. Zaczynam się bardziej bać w tą grę grać. Nie. Zepsułem, zepsułem. Y, a! Uf, dobra. Szybko, dobra. Musimy tak patrzeć.
No nie, o nie, F NAF jeden. Kurczę. Najgorsze jest właśnie F NAF jeden, bo tu nie wiem, nie wiem co tu może być. Tutaj chyba wolę sobie zamknąć. No, ale trudno trafić. Dobra. Ja chyba wolę sobie zamknąć. I on już jest na przedostatnim stadium. Golden Freddy! Dobra, flashlight. Dobra, dobra. O! Dobra. No nie, F NAF trójka. No właśnie, już wolę sobie zatrzymać. Um. Dobra. Dobrze, że zam dobrze, że zamknąłem na czas, bo by była lekka kraksa. O nie, czyli kto? O kur... Dobra. Tu jedynie mogę się przestraszyć. Ale nikt mnie nie może zabić. Ale nie, nie wiem, bo na razie mi się pojawiła F NAF jeden i F NAF dwa, na F NAF trójka. Nie wiem, czy jest to. A! A! Nie wiem, czy jest ten. Nie wiem, czy jest ta. <laughs> Nie wiem, czy jest yy, F NAF dwa, czy nie. Dobra, zniknęło to. Jest! Boże, moje serce! Jest zrobione to. Mamy to. Uff. Jej! Dobra. O! Nie ma tu mniej gierki, dziwne. Dobra, no więc to był koniec odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, no widzę was w następnym odcinku. Pa, pa!